Budynki wielorodzinne administrowane przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Wspólnoty Mieszkaniowe zyskują nowy wygląd. Po wykonaniu termomodernizacji budynku przy Nowogrodzkiej 6 pracownicy Zakładu Zieleni Miejskiej porządkują otoczenie bloku i sadzą rośliny ozdobne.
Usunęliśmy żywopłot na długości 86 metrów, stary, zastąpimy go nowym żywopłotem, który będzie sadzony w połowie października ze względu na dostępność materiału roślinnego. Natomiast przed budynkiem od strony Nowogrodzkiej wykonaliśmy nasadzenia skupin oraz drzew w formie kulistej. Są to klony globosum, które mają tutaj stworzyć taką fajną enklawę dla mieszkańców, no i przyjemne dla oka dla kierowców. Mamy zamiar zrobić, jeżeli czasu starczy i funduszy, trawnik tutaj od strony ulicy Bernatowicza, bo no już jest to trawnik starszy, mało, mało, mało przyjemny dla oka, no i troszkę tutaj będzie się gryzł z tą koncepcją, którą zrobiliśmy tutaj. Projekt jest mojego wykonania, zarówno teoretyczny, taki na papierze, jak i tutaj praktyczny, też nadzoruję tę pracę.
Przebiegiem i zakresem wykonywanych prac najbardziej interesują się mieszkańcy osiedla.
Jest dużo tutaj pracy przy tym bloku, bo on był zaniedbany. Przez tyle lat nic tutaj się nie działo. Dopiero od kilku lat żeśmy się tak wzięli do tej pracy. No i efekty pomału są widoczne. W tej chwili największym takim utrapieniem dla mnie osobiście, jak i dla mieszkańców tego bloku, a również przechodzących ludzi przed blokiem jest ten właśnie chodnik, na którym stoimy. I z takim apelem do pana prezydenta, może by się pochylił nad tym problemem, bo naprawdę ulica nabiera jakiegoś wyglądu, a chodnik straszy. No i niestety nie możemy po nim chodzić. Można sobie nóżki połamać. Myślę, że będzie to jakimś wzorem dla pozostałych wspólnot, żeby no coś robili dla tego miasta, bo naprawdę miasto Łomża jest pięknym miastem i trzeba o niego dbać.
Łomża nazywana jest miastem zieleni. Ukwiecone ulice i parki to głównie zasługa specjalistów z Zakładu Zieleni Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej w Łomży.